Kobiety. Ja jestem, ja jestem przeszczęśliwa, że wy jesteście dzisiaj u mnie.
Kochana Haniu,
Znowu jesteśmy, to jest przyjemność.
I że jesteście. Tak, i pomimo poniedziałku brakuje nam miejsc na sali.
no bo to jesteś ty, słuchaj, to też umówmy się, to wszystkie panie przychodzą do ciebie i, za, i, i my w ciebie tak mocno wierzymy i chcemy za każdym razem ci to powiedzieć, że ty tutaj edukujesz i sprowadzasz samo dobro na tę ziemię, tu.
Ty ściągasz ludzi. Oczywiście.
E, tak, e, <laughs> pełne rzepaku.
Pełny rzepaku.
Dzisiaj was powitały piękne pola.
Nie, no po prostu jest tak pięknie. Cieszymy się, że do ciebie wróciliśmy. Cieszymy się, że jest możliwość spotkania twarzą w twarz z kobietami, bo wszyscy się chyba za drugim człowiekiem stęskniliśmy bardzo, ale na żywo, nie przez ekran komputera. Cieszymy się, że panie znowu chcą się spotykać. W ogóle przyjazd tutaj jest dla nas dużą radością.
No właśnie i powiem wam, że to jest dla mnie najważniejsze, że wy to cenicie sobie, że do nas tutaj przyjeżdżacie, a tym bardziej myślę, że te kobiety, które są tam na tej sali, które już na nas czekają, to one są najbardziej stęsknione za wami.
Cudownie.
I fajnie, że to działa w dwie strony, bo my jesteśmy stęsknione za nimi, one są stęsknione za nami. Myślę, że przychodzą tu już kolejny raz, bo być kobietą on tour jest już trzeci raz w pariselpalace i nie ostatni, umówmy się, bo będziemy tu przyjeżdżać, bo jest nam tu dobrze.
Tak.
Dobry kotlet schabowy i sernik był dobry dzisiaj i żurek.
To nie jest ważne.
Ale jedzenie, ale dla gospodarzy to już powiedziałam w pierwszym zdaniu.
Gospodarze. Jedzenie boskie.
Tak.
Gospodarze, w środku niczego, że zrobiłeś coś takiego, w dupie, w środku pola istnieje Centrum Kultury. To mnie fascynuje, naprawdę.
Tak. I oświaty.
I, oświet- i że ludzie chcą tu przyjeżdżać. Nie ma, składam zażalenie, nie ma drogowskazów żadnych. Tak naprawdę przez przypadek można tu trafić, albo właśnie wiedząc, że coś do, dobrego się tu dzieje. W związku z tym, jeśli będą w różnych miejscach Polski takie miejsca, to będzie z nami lepiej i z naszymi głowami i tym, co mamy w głowach też lepiej. Więc za to szapoba dla ciebie i twojej rodziny. Ale drogowskazy mogłabyś postawić w tym rzepaku, nie?
O. Dobrze.
pariselpalace kierunek.
Słuchajcie, postawię, postawię w tym rzepaku, <laughs> w tym te drogowskazy.
Potem słonecznika i w każdym kwitnących łąkach.
Ale, ale tak całkiem serio, naprawdę robisz ciekawe rzeczy i fajnie jest to, że prowadzisz ten swój kanał i pozdrawiamy wszystkich tych, którzy oglądają Hani kanał i Hani, e, Hani opowieści, bo ja sama lubię ich słuchać.
Dobrze.
O, i Hania jest cały czas uważna na drugiego człowieka, nawet jak dzisiaj tutaj się koncentruje, to, to sprawdza.
Tak, tak, ja tam patrzę, kto tam przechodzi.
Czy... Gratulujemy Ci z całego serca, dziękujemy, że tworzysz razem z nami ten projekt i że w nim uczestniczysz i jesteś prawdziwą kobietą on tour. Kobietą, która się rozwija, podróżuje, która jest, która lubi ludzi, która przyciąga ludzi, bo to chyba bardzo lubimy.
Dziękuję, dziękuję za to.
Jak kobiety też dzielą się z innymi kobietami swoimi pasjami. Co?
Dziękuję, dziękuję, słuchajcie.
Tak? Czy nie?
Bardzo.
A o czym tak myślisz zawzięcie?
Myślę o tym, że naprawdę to, że tyle jest kobiet dzisiaj, to mnie zaskoczyło bardzo mile.
E, I to, że tutaj znowu ktoś zechciał przyjechać po pracy, w poniedziałek, żeby posłuchać wolne e, i posłuchać e, także mądrych kobiet, na przykład kobiet Kościoła, czyli sióstr z Broniszewic.
Albo może nawet wziął wolne.
Myślę, że to dla każdego będzie poruszające spotkanie i fajnie, że im się chce, no, że się ludziom chce spotykać. To jest dla mnie najważniejsze.
I słuchać innych, i słuchać innych.
Tak jest.
To prawda.
Hania, miałaś zadać nam jakieś pytanie? To, to zadaj.
Tak. A to był plan na twoją cześć i na cześć rzepaku.
Słuchajcie, tak, wiecie, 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 chciałam, jakie chciałam wam zadać pytanie, jak tutaj jechałyście, tak ja, ja na was czekałam taka cała szczęśliwa i pełna szczęśliwa. I mówię, dzisiaj jest szczęśliwy dzień, dzisiaj mam, mamy po prostu cudowny, szczęśliwy dzień. I tak chciałam właśnie zadać wam pytanie, jak wy dzisiaj do, do mnie jechałyście, to, to jak, jak w ogóle...
Czułyśmy to samo. Czułyśmy to samo, absolutnie to samo. Ja wczoraj wróciłam z Warszawy, bo byłam wczoraj u Doroty, pojechałam z powrotem do Poznania i dzisiaj o siódmej rano wstałam.
No.
I mówię, Boże, w końcu tam pojadę. I właśnie tak sobie myślałam, że pojadę przez te łąki, przez te pola i dojadę do Hani, a ona mnie przywita radosnym uśmiechem. I tak też było. Cieszyłam się na to spotkanie z siostrami, cieszyłam się, że Dorota przyjedzie z Krzysiem, cieszyłam się, że przyjadą lekarze, że się znowu spotkamy, będziemy razem. Uwielbiam tu być, czuć twoją dobrą energię i, i taki spokój.
Moim zdaniem ty chcesz tysiaka od niej pożyczyć, bo normalnie taki pean walisz.
Nie, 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 nie.
Pożycz Hanka tysiaka jej, pożycz, bo
No nie?
Ale ty sobie wyobraź, pięć godzin tu prawie jechałam z tego Poznania i wspominałyśmy tę historię też, jak się poznałyśmy z Hanią na konferencjach innych,
widzę, że coś jest na rzeczy.
Tak.
poprzednich w Warszawie. Wtedy jeszcze Dorotka nie było Być Kobietą on Tour.
Tak jest. Ja wiem, wiem, pamiętam, mówiłaś mi.
I ta cała historia z przyjaciółką, z Moniką, że to wszystko się dzieje na tych spotkaniach.
Mogę wam coś powiedzieć?
Mhm.
Musimy iść.
No właśnie.
Musimy iść,
E, bo
Tak, Dorota Wellman jest
bo
panie, ba,
bardzo punktualna,
a ja, jest, a ja
panie czekają.
bardzo, bardzo, bardzo.
jestem wam wdzięczna, że jesteście i kocham was bardzo po
My ciebie też.
My też
prostu, jak was gdzieś... A wiecie, co jest dla mnie najcudowniejsze, że jak gdzieś jesteście, to o nas mówicie, tutaj o naszych klimkach.
zawsze mówimy jak udzielamy wywiadów w gazetach.
I tak, właśnie to jest takie cudowne, to jest dla mnie najbardziej ważne.
To są ważne miejsca na mapie Polski, jedne z ważniejszych dla nas.
No.
I dbamy o te miejsca.
Proszę Państwa, wysortiez s'il vous plaît, пожалуйста, do pracy.
Idziemy, idziemy.
Wszyscy.
Idziemy, dobrze.